Siema widzowie, witam Was bardzo serdecznie, a w tym poradniku pokazuję, jak możecie zrobić własny serwer w CS-ie. Więc przechodzimy sobie na początku do Steama. Po prawej stronie mamy tutaj tą zębatkę Zarządzaj. Przechodzimy do Zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. Teraz przechodzimy sobie do folderu Game, Bin, Win64. No i teraz musimy utworzyć skrót od tego CS-a dwójki, więc klikamy sobie tutaj prawym, następnie utwórz skrót. No i mamy. I teraz ten skrót przenieśmy sobie do folderu na przykład z grami. Teraz przechodzimy sobie do właściwości. No i teraz w elemencie docelowym przechodzimy sobie do końca tego elementu, spacja, myślnik, no i wpisujemy dedicated. No i teraz serwer powinien nam się włączyć, natomiast jeszcze chciałbym, żebyśmy wybrali mapę, na przykład Mirage'a, więc spacja plus map spacja d podłoga Mirage. Ja wam cały ten tekst napiszę wam w opisie, żeby było wam łatwiej. Teraz klikamy zastosuj, klikamy OK. No i teraz odpalamy ten plik, więc odpalamy nasz serwer. Serwer właśnie w tym momencie się uruchamia. Teraz normalnie przechodzimy sobie do odpalenia CS-a. No i teraz otwieramy sobie konsolę, wpisujemy connect localhost. No i właśnie przechodzimy do naszego serwera. Oczywiście serwer jest zrobiony na naszym komputerze. No i właśnie w tym momencie jesteśmy na serwerze, możemy wyłączyć konsolę, no i wszystko działa jak należy. Także zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie ten kanał.